Punktów gromadzenia potencjału.
Nie ma zasilania, to nie ma silnika.
Czy też mm, konfiguracja, o, lepsze słowo, takie ładniejsze, konfiguracja. Konfiguracja elementów korelacyjnych. Te trzy parametry teoretycznie są od siebie niezależne, jednak są zależne. Dlaczego, proszę Państwa? Mazur mówi, że w wyniku przepływu informacji przewodność wzrasta. Pamięć to jest wzrost przewodności dróg korelacyjnych. I dopiero całkiem się niedawno okazało, badania fizjologiczne określiły, że biała substancja w mózgu, w której są końcówki neuronów, to jest właśnie część pamięci, bo w wyniku przepływu sygnałów następuje mielinizacja włókien nerwowych. I ta mielinizacja, no to jest właśnie ta pamięć. Ale proszę Państwa, ilość mocy, która jest doprowadzana do mózgu, jest ograniczona. Co prawda, jak wynika z badań Dolmedu, jest takie Dolnośląskie Centrum Medyczne, do mózgu dopływa czterdzieści procent tlenu, jakie płuca zużywają. Żeby było śmiesznie jeszcze, <clears throat> proszę Państwa, objętość życiowa płuc ma wpływ na, proszę Państwa, myślenie. Im kto więcej tlenu ma do dyspozycji, tym no, łatwiej myśli, lepiej się zachowuje. A wynikło to zupełnie z innych badań. Badano, badano, proszę Państwa, pojemność życiową płuc pracowników, no dawniej umysłowych, obecnie nieprodukcyjnych i, i produkcyjnych. Okazało się, że nieprodukcyjni mają większe płuca jak produkcyjni. Przypisano to niehigienicznemu trybu życia. No to nie, no po prostu ludzie, którzy mają słabe płuca, niestety intelekt też mają słaby. W związku z tym starożytne powiedzenie kalos kai agathos, czyli piękny i dobry, rozwijaj tężyznę fizyczną, a będziesz mądrzejszy, jest jak najbardziej uzasadnione. <clears throat> No i teraz, jeżeli mamy do dyspozycji jakichś tam kandydatów, no to powinniśmy na badania lekarskie najpierw, no jak jest chucherko takie, to on nie wytrzyma myślenia. On się wyłoży, on podejmie szybką decyzję, bo już więcej nie może myśleć i ucieka z sali. Natomiast jak jest facet, który kombinuje i kombinuje, no Churchill miał taką posturę, że mógł kombinować cały czas i on się nie męczył, to przekombinuje faceta, zanim tam, tamten, prawda, yy, co, tamten zareaguje wcześniej, a wtedy aha, ty już zareagowałeś, to ja cię mam. <clears throat> Także tego się w ogóle nie bierze pod uwagę, no bo polityka kadrowa, proszę Państwa, w tej chwili jest prowadzona według mnie niezupełnie tak jak trzeba, mogę się mylić.
Się zdarzał różne decyzje. A to też.
Te trzy parametry są, mogą być wspomagane. Przy czym talent, ponieważ jest to konfiguracja elementów korelacyjnych, zmienia się w czasie życia. O czym Mazur nie pisał, on po prostu uważał to za w danym momencie stałe. Mianowicie zmienia nam się pojemność czaszki mózgowej i zmienia nam się, proszę Państwa, układ tej czaszki, bo nam rosną zęby. No i jak Państwo, nie wiem, czy macie dzieci, czy też możecie obserwować małe dzieci, ja akurat miałem, <clears throat> to proszę zauważyć, że małe dziecko najpierw fika rączkami, nóżkami, zaczyna coś mówić, a jak mu ząbki wyrastają, to zaczyna zapominać, o czym mówiło i dopiero następny okres jest, że znowu zaczyna już ładnie mówić. <clears throat> Kiedyś dzieci chowało się w powijakach, krępowało im się rączki i nóżki, żeby leżały cicho. Czytałem takie opowiadanie Bolesława Prusa pod tytułem Przygoda Stasia. No i Bolesław Prus mówił, że Stasiu, taki chłopczyk, zdrowy chłopczyk z dobrej kowalskiej rodziny, zaczął chodzić w wieku lat piętnastu miesięcy. Rozwinięty z powijaków zaczął chodzić. Moja córka <clears throat> ma, znaczy moja wnuczka, już tak powiedzmy sobie szczerze, moja córka zaczęła chodzić w wieku lat dziesięciu miesięcy, a moja wnuczka w wieku lat ośmiu miesięcy, bo nigdy nie była w pieluszkach. Zawsze była w śpioszkach, kopała rączkami, bo co się okazuje? <clears throat> Mózg nie został stworzony do myślenia. Został stworzony do korelacji, koordynacji pracy mięśni. Jeżeli tą koordynację się umożliwia właśnie przez to machanie rączkami, nóżkami, mózg się rozwija lepiej. Dzieci się uczą szybciej. No i powiedzieć to na przykład wychowawcom w żłobkach, że dzieci mają być w śpioszkach, a jak się posikają, to trzeba ich przeziębić. Powija się ciasno i co? No jak się posika, to się nie przeziębi. A tak by się mogło przeziębić, no to co? No to właśnie o to chodzi, że ma być opieka. Takie drobne sprawy, proszę Państwa, wynikają z teorii Mazura, a potem no, są, ważą na całym życiu dziecka. No, dziecko, które później się zaczyna rozwijać, nie będzie już nigdy takie inteligentne, bo mu się te drogi przewodności nie, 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 nie rozwiną. <clears throat> Także, proszę Państwa, yy, mówię, jest kilka takich faz rozwoju talentu. Pierwsza faza to jest no, pojawianie się pierwszych ząbków. Potem zrzucanie ząbków, pojawianie się ząbków kościanych zamiast mlecznych. Dzieci się wtedy uczą czytać, pisać ładnie. I to wyraźnie widać, że dzieci się czegoś tam uczą. I wtedy trzeba im dawać co? No, dawać możliwość wykazania się, różnorodność. Tą inteligencję wyrabia się przez różnorodność. Różne bodźce.
Nie jedno tylko i to samo, tylko rozmaitość. Natomiast szkoła wymaga właśnie jednolitości. Jak ma być w rządkach, to w rządkach. Robimy szlaczki, ale nie takie, jakie każdy chce, tylko zygzaczek mamy. Dlaczego? Nie wiem. Takie są poglądy na naukę. I proszę Państwa, następny okres to jest pojawianie się zębów mądrości. No to już jest ten szczyt talentu. Nie wiem, czy Państwo znacie historię Mikołaja Reja z Nagłowic, który nauczył się czytać w wieku lat dziewiętnaście. Ale potem już został pisarzem i ojcem literatury polskiej. Po prostu talent mu się objawił, jakoś przedtem tego talentu nie miał. <clears throat> Nie radzę jednak wychowywać dzieci tak, jak wychowywano tego chłopca, bo to jest no, stracony okres edukacji. Wiele rzeczy on się jednak nie nauczył. I kolejny okres, proszę Państwa, no to jest tracenie zębów. Najpierw traci się przeważnie te zęby mądrości, potem inne, czaszka się troszeczkę przekształca, pojawiają się inne talenty niż do tej pory. Mam nadzieję, że Państwo jesteście właśnie w fazie, w którym talenty się kształtują i odkryjecie w sobie talent do rozważań cybernetycznych. I Państwo widzą, talenty są po prostu wrodzone. Z tym, że diagnozowanie tych talentów jest bardzo trudne. No, talent objawia się w działaniu. Janko muzykant, jak zobaczył skrzypce, nie bacząc na wszystko, chciał te skrzypce mieć. To, że może zostać ukarany, było nieistotne. No, były skrzypce. Talent mu się objawił, no, chciał te skrzypce ukraść. Potem dostał chłostę. No, koniec jest różny. Albo w jednej bajce, że zmarł, w drugiej jest, że jednak skrzypkiem, skrzypkiem został. <clears throat> Nie jest to takie ważne, chodzi o ten talent. Jest taka opowieść o młodym Achillesie. Kiedy <clears throat> wyrocznia powiedziała, że bez Achillesa Troja nie zostanie zdobyta, zaś sam Achilles polegnie, jego matka go ukryła wśród córek swojego kuzyna Deidamosa. No, chłopak nie miał zarostu, był, miał czternaście lat czy piętnaście lat, więc no, mógł wyglądać na taką wyrośniętą dziewczynkę, prawda, w niedużym biuście. Ubierał się po damsku, śpiewał piosenki, nawet podobno szydełkował. Jakoś mu to dobrze wyszło. No i trzeba go było wyłowić. No i <clears throat> naj, najsprytniejszy z Greków, Ulisses, czyli Odyseusz, postanowił wywabić go z pałacu Deidamosa. Przypłynął na plażę i rozłożył kramik z różnymi różnościami. Były tam szmatki, koraliki, wstążki, fatałaszki, a na końcu taki złoty sztylecik. No i przyleciały te córeczki. A tato, kup nam, kup nam, kup nam, kup. No Deidamos z workiem pieniędzy przyleciał, dawaj, że kupować. Wszystkie kupowały, tylko jedna nie. Ta wyrośnięta taka, Zobaczyła sztylet, ciach! A <clears throat> Odyseusz go za ramię. Achillesie, no jesteś. Talent się nie da ukryć, proszę Państwa. Także <clears throat> należy dzieciom dawać możliwości rozwijania tych talentów różnych, majsterkowania, składania i tak dalej. Tylko że na to trzeba mieć czas i miejsce. Mój wnuczek chodzi do klasy, gdzie jest trzydzieścioro dzieci. Oni nie mają gdzie siedzieć. Dlaczego? Za czasów świętej pamięci Gomułki było planowanie. Wiadomo było, urodziło się tyle i tyle dzieci. Za siedem lat te dzieci pójdą do szkół. Stawiamy szkoły. Teraz te same dane, dane mamy, tylko szkół nie stawiamy. Chcemy wepchać sześciolatki do szkół, które i tak jest ciasno. Szkół nowych nie budujemy, bo to jest sprawa samorządów. Samorządy budują pomniki, ale nie szkoły, no bo z pomnikiem raz się zbudowało i spokój, a ze szkołą trzeba dbać, a to trzeba ogrzewanie, a to wywóz śmieci, a to jakąś kredę, bez przerwy ktoś coś ma. A nauczyciele, prawda, a to jeszcze związek zawodowy założą, będą chcieli podwyżkę.
Nauczycielom trzeba jeszcze zapłacić.
Same kłopoty. W związku z tym, a niech se radzą jak se radzą. No niestety możliwości są mniejsze. Kiedy ja chodziłem do szkoły, był przepis, że klasa nie może liczyć więcej jak piętnaścioro dzieci. Jak było szesnaście, były dwie klasy po osiem. Potem zwiększono limit na dwadzieścia dzieci, potem na dwadzieścia pięć, a teraz już limitu nie ma. I okazuje się, że powierzchnia przepisana przepisami dla świnek określa, że świnia ma większą powierzchnię do życia niż dziecko w szkole. Przykro mi bardzo, że się tak już politycznie wyrażę, ale uważam to za niewłaściwe. Bo niestety ani pojętności, ani inteligencji, ani talentu się tam nie wyrabia. A te parametry są konieczne do tego, żeby no, żyć na właściwym poziomie. Razem to wszystko jest ponad. I teraz, proszę Państwa, jakie są niewłaściwe postępowania? Jeżeli <clears throat> mało inteligentnemu dajemy dużo szczegółów, człowiek się męczy, nie wyrabia. Jak ktoś jest mało inteligentny, no to dać mu mało szczegółów. Po co tyle przycisków na maszynie? Wystarczy jeden, załącz, wyłącz. Są teraz maszyny, które są tak mądre, że tam tylko jeden przycisk jest. To prawda, potem głupie sytuacje, bo no, maszyna ma tylko jeden przycisk, <clears throat> formuje krawężniki. Przyciska się, wychodzi taka foremka, sypie się tam beton, taka łapa ubija, zawibruje, krawężnik wychodzi na, już od razu na pałę.
No ale jak ten beton się sypie, to czasami się rozsypie, jak ten tłok wchodzi, to czasami te odłamki pryskają. Więc pracownik, rozumiecie, zamiast tym przyciskiem zatrzymać tłok i wygarnąć, to usiłował tam wciągnąć rękę, włożyć rękę i wygarnąć te, te, te okruszki. Uważał, że zdąży, zanim tłok opadnie. No nie zdążył, trzasnęło mu cztery palce, ale ZUS mu nie przyznał wynagro-, odszkodowania, ponieważ on został zatrudniony na tym samym stanowisku, jeden palec naciskania mu wystarczy, nie? Takie jest teraz, proszę Państwa, pojęcie. No ten facet był za bardzo znowu inteligentny, bo rozumiał sytuację, a dali mu taki właśnie przyrząd, gdzie inteligencji nie potrzeba. Inteligencja go zgubiła. Co powinien zrobić? No nie inteligentnie zatrzymać maszynę, wygarnąć te okruszki, puścić maszynę. Pojętność. No trzeba się szybko orientować, a ludzie są tacy, którzy się wolno orientują. No, trzeba szybko przyswoić, na przykład przyswajamy dzisiaj Szymborską i na jutro sprawdzam. No kurczę, rany boskie, co ona tam napisała? Z czym to się kojarzy? No, nie wiem. A potem egzamin, no, no nie przyswoił. No i nieutalentowanym każemy y, wykonywać czynności spoza swojego talentu. No, gość nie ma zupełnie talentu organizacyjnego, jego się mianuje dyrektorem. Pierwsze co robi, urządza sobie biuro, bo to potrafi. Potem i chodzi po całym budynku i zmienia biurka. Jak słowo daje. Miałem czterech szefów, którzy zaczynali od tego zawsze, że urządzali sobie gabinet i przestawiali moje biurko. <clears throat> Ostatnio byłem pokojem od jeden do sto osiem. No i kazał mi się przeniósł do pokoju sto osiem. Mówię, no to rekord świata w rzucie biurkiem sto osiem. Jak się obraził, do dzisiejszego dnia jest obrażony. No gość nie miał talentów, nie o to chodzi, gdzie które biurko stoi. Ważne, żeby ludzie robili to, co trzeba. A że mają bliżej czy dalej do szefa, nie no, ci ulubieńcy to mają pokoje tuż za szefem.
Może, może jest pan niewrażliwy estetycznie?
Może, wie pan, jestem, ale dla mnie biurko to jest przyrząd do, do roboty, nie? Jeszcze mi dał biurko z kulawą nogą, no ale to już jest inna sprawa. Podłożyłem ją przepisami, nie? Potem było, no przepisy gdzie masz? No w głowie. Zatkało kakao. <clears throat> Także po prostu nieutalentowanym daje się polecenia wykonywania roboty spoza jego talentu. Dobry, nie wiem, krawiec nie będzie dobrym spawaczem i odwrotnie, dobry spawacz będzie chciał wszystko pospawać zamiast poszywać, bo jest w tym, w tym kierunku utalentowany. Z tym, że proszę Państwa, te parametry mogą występować również w połączeniu, w związku z czym mamy następujące typy inteligencji, czy też powiedzmy sobie Poziomu charakteru. Inteligentny, pojętny i utalentowany, no to jest genialny. Jak jest sam inteligentny, ale mało utalentowany, no to jest ogólne oczytanie, taka ogólna inteligencja. Inteligentny i utalentowany, ale niepojemny, no to mozolnie doskonali swoje umiejętności. <clears throat> Pojętny i utalentowany to intuicyjnie, intuicyjnie wie. Nie jest inteligentny, ale on wie, jak tam. Mam takiego mechanika samochodowego, który przy, przyjechałem, zapaliłem silnik, on mówi, no termostat ci wysiadł, nie? Czemu? No słyszę. Co on słyszy? Nie wiem. No. No jest pojętny i utalentowany. Nawet nie wie, że tam może być więcej innych szpejów, ale on to wie. I proszę Państwa, <clears throat> może być również sytuacja, że ktoś nie ma żadnych talentów, no to wtedy niestety jest ograniczony umysłowo i trzeba mu znaleźć takie zajęcie, żeby mimo swojego umysłowego ograniczenia mógł coś tam robić. Z tym, że proszę Państwa, no mało firm przeprowadza takie badania. Są możliwe do, są nawet wzorce. Firmy zgłaszają się wtedy, kiedy są na skraju bankructwa albo po prostu upadają. Byłem przy badaniu trzech takich firm i od razu po wynikach mówię, że oni się nie utrzymają na rynku. Mimo najszczerszych chęci, po prostu taka jest konfiguracja tych ludzi, że nie mają utalentowanych, nie mają inteligentnych tam, gdzie trzeba, nie mają pojętnych tam, gdzie trzeba. To jest tak przemieszane. Albo najlepiej by było firmę rozwiązać i zawiązać kilka firm od nowa. No oczywiście moje sugestie były nie pomyśli dyrektora, usiłował się utrzymać, firma padła. <clears throat> Dobrze. Także mamy omówione w tej, w tej chwili właściwości korelatora, że jest to twór, w którym jest pewna przewodność <clears throat> polegająca na tym, że sygnały polega, przebiegają po pewnych drogach. Jest pewna moc polegająca na tym, że dopływa energia przez te sygnały przekazująca. No i konfiguracja tego właśnie tworu. Poproszę o kilka minut przerwy, bo muszę znaleźć wzór, żebym nie szukał.